Okazuje się, że Pan Jezus również stoi w kolejce. Nie wstydzi się czekać, aż przyjdzie na Niego kolej, żeby otrzymać chrzest od Jana Chrzciciela w rzece Jordan. Witam wszystkich słuchaczy, sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zobaczmy, zanim usłyszeliśmy słowa w Ewangelii: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Inne tłumaczenia mówią: w Tobie złożyłem swoje postanowienia. To sam Pan Jezus najpierw wszedł do kolejki i tam czekał na swoją kolej, żeby dać ochrzcić się w rzece Jordan. I zobaczmy, Syn Boży staje się człowiekiem do tego stopnia, że stoi w kolejce między ludźmi, naprawdę mówiąc, między grzesznikami. Ci ludzie, którzy słyszeli głos Jana, w swojej wrażliwości przyjęli się jego głosem, bo to był prorok, jak wiemy, i przyjmowali chrzest nawrócenia. Pan Jezus nie wycofał się z tego, tylko pokazał, jak bardzo ważne jest, żebyśmy otrzymali właśnie kolejny dar. Chrzest, bierzmowanie, chrzest w Duchu Świętym, tak żeby usłyszeć bezpośrednio, osobiście: Ty jesteś moim synem, córką umiłowanym, w Tobie mam moje postanowienia, w Tobie mam upodobanie. I zobaczmy jeszcze raz. To nie, że najpierw Jezus powiedział, ja jestem Synem Bożym, tylko najpierw Jezus przyjmuje chrzest Janowy, dopiero potem jest manifestacja Ducha Świętego w postaci gołębicy i potem słyszy się głos Boży. Dlatego dla nas to jest tak wielka nadzieja, tak wielka radość, że Jezus staje między nami, po prostu nami, ludźmi słabymi, którzy właśnie potrzebują znaków, którzy potrzebują usłyszeć głos Boży, usłyszeć to upodobanie Boga w każdym z nas. Przy wszystkich trudnościach, problemach, napięciach czy rezygnacjach, gdzie nasza cierpliwość, nadzieja i wytrwałość są wystawiane na próbę, bardzo ważne jest usłyszeć jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Ty jesteś moim synem umiłowanym, dzieckiem, córką. Ale musimy stać tak jak Jezus, stać przed Bogiem w kolejności, żeby to właśnie otrzymać doświadczenie, być cierpliwym, tak jak Jezus stał w kolejce, był też cierpliwy, wytrwały, nie wypychał się, nie zrezygnował, ale stał do końca. Oczywiście Jezus jest Bogiem, więc tego nie potrzebował, ale nam pokazał właśnie to, jak bardzo ważne jest, że skoro chcemy doświadczać nadziei, pokoju w sercu, to nasz udział w tym wszystkim to jest właśnie to wytrwanie do końca, wołanie do końca, yy, otrzymywanie Ducha Świętego Jak najczęściej, jak najbardziej, jak najgłębiej, jak można powiedzieć, być takim człowiekiem natrętnym, upartym, żeby wołać Ducha Świętego, nie rezygnować z tego, żeby właśnie doświadczyć i prosić o tę łaskę, doświadczyć obecności i mocy Ducha Świętego. I takie doświadczenia, takie łaski ze strony Pana Boga nas umacniają i powodują, że nie dezertujemy i nie uciekamy i nie chcemy po prostu, jak to się mówi, zejść z krzyża. Bo takie pokusy były, są i będą. Bez mocy Ducha Świętego, bez tego usłyszenia Bożego Słowa, bez tego wytrwania jako z naszej strony, jako ludzi, tego udziału w tym wyczekiwaniu Jezusa, tych łask nie doświadczymy. Dlatego potrzebujemy właśnie mocy Ducha Świętego, potrzebujemy być wytrwałym, tak jak Jezus stać w kolejce, żeby usłyszeć Boże Słowo, zapewnienie, że jesteśmy Jego dziećmi umiłowanymi i też to, żeby zobaczyć właśnie namacalny znak działań Ducha Świętego w naszym sercu, w życiu, w umyśle. Bo dobrze wiemy, że Pan Bóg chce w nas działać, przez nas działać, że chce nam się objawiać i czyni to. Albo bardzo często pozbywamy się tego doświadczenia z własnej decyzji, ponieważ nie do końca chcemy być wytrwali, brakuje nam cierpliwości, w związku z tym brakuje nam nadziei. I dlatego trzeba czasami ten ból czekania, wytrwania po prostu wytrzymać. A z pewnością Bóg, patrząc na nas, na nasz udział w tym wszystkim, jakby od nas, z tej ludzkiej strony, na pewno nie będzie czekał i da nam to doświadczenie w odpowiednim czasie. Mówiąc jeszcze raz, tak jak Jezus w odpowiednim czasie przychodzi do Jana Chrzciciela, poddaje się, wchodząc do rzeki Jordan, jeśli chodzi o chrzest Janowy, i za chwilę otrzymuje właśnie dar. Pokazuje nam wszystkim, że ten dar Ducha Świętego, bycie dzieckiem Boga jest dla każdego z nas. Więc bądźmy wytrwali, silni, uparci, natrętni, też cierpliwi, że jeśli będziemy o to wołać i stać w kolejce, to na pewno otrzymamy po raz kolejny doświadczenie mocy Bożej i obecności Ducha Świętego. A sama ta obecność będzie się przejawiać przez Jego owoce. Miłość, radość, pokój, no właśnie cierpliwość, opanowanie, wytrwałość i tak dalej. I tego Wam życzę wszystkim na dzisiejszą niedzielę Chrztu Pańskiego. Do usłyszenia i do zobaczenia w następną niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.